Rozpoczynasz modlitwę, może różaniec, modlitwę przed snem, chwilę w samotności z Bogiem. I nagle pojawia się to uczucie. Powieki stają się ciężkie, umysł błądzi, sen zaczyna przejmować kontrolę. Czy to zdarzyło się także tobie? Jeśli tak, nie jesteś sam. Tysiące osób zgłasza to samo. Czują senność za każdym razem, gdy próbują się modlić, a wraz z tą sennością pojawia się frustracja. Uczucie, że zawodzą, że są niegrzeczni wobec Boga. Ale co, jeśli ten sen podczas modlitwy ma głębsze znaczenie niż się wydaje? Dziś zrozumiesz, co wielcy święci mówili na ten temat. Szczególnie jeden człowiek, który żył modlitwą w niemal stałym stanie. Ojciec Pio z Pietrelciny. On bezpośrednio odnosił się do tego, a odpowiedź może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje życie duchowe. Jeśli kiedykolwiek czułeś się winny, że zasypiasz podczas modlitwy lub myślałeś, że Bóg jest zawiedziony tobą, zostań ze mną do końca. Ten film jest zaproszeniem do pokoju, jasności i nowego początku. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Tutaj przynoszę treści ekskluzywne dotyczące Ojca Pio, wiary i objawień, które znają nieliczni. Jeśli chcesz jeszcze bardziej zgłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Zaczynasz modlitwę z dobrymi intencjami. Rezerwujesz czas, wyciszasz telefon, skupiasz się, ale po kilku minutach sen nadchodzi. I z nim nieprzyjemne uczucie. Czy jestem słaby w wierze? Czy nie kocham Boga wystarczająco? Czy On jest smutny z powodu mnie? To cicha bolączka, którą wielu ludzi nosi w sobie. To nie tylko sen, to także poczucie winy, które przychodzi później. Uczucie, że zawodzisz Boga, że twoja modlitwa nie miała wartości, ponieważ nie udało ci się pozostać obudzonym. A najgorsze jest to, że to poczucie winy może być tak wielkim ciężarem, że osoba zaczyna unikać modlitwy. Po co próbować, skoro i tak tylko zasnę? Ta reakcja jest zrozumiała, ale jest również pułapką duchową. Wynika z błędnego przekonania, że Bóg zawsze wymaga od ciebie osiągnięć, pełnej uwagi, doskonałości. Ale czy rzeczywiście tego Bóg chce? Ludzkie serce jest ograniczone, ciało również, a życie duchowe nie jest konkurencją na wydajność, lecz relacją z Ojcem, który zna nasze słabości i kocha nas pomimo nich. I tu wkracza spojrzenie kogoś, kto żył świętością w sposób radykalny, a jednocześnie ludzki. Ojciec Pio rozumiał upadki, zmęczenie i ograniczenia człowieka. A to, co mówił o śnie podczas modlitwy, może uwolnić cię od poczucia winy. Przyjrzyjmy się temu lepiej. Ojciec Pio z Pietrelciny nie był tylko franciszkaninem. Był fenomenem duchowym. Widzialne stygmaty, bilokacja, niewytłumaczalne uzdrowienia, czytanie dusz, lista darów, które otrzymał, imponuje. Ale co ważniejsze, ojciec Pio był człowiekiem głęboko zjednoczonym z modlitwą. Spędzał godziny przed Najświętszym Sakramentem z różaniem w dłoniach. Spał mało, spowiadał przez całe dni, a mimo to utrzymywał intensywną więź z Bogiem. Taka osoba, która żyje na granicy między ludzkim a mistycznym, mogłaby być pierwsza, która wskaże palcem i powie: nie modlisz się dobrze. Ale było zupełnie inaczej. Jest przypisywane mu zdanie: jeśli podczas modlitwy zaśniesz, nie martw się.
Bóg patrzy na intencje twojego serca. Ta prosta fraza niesie ze sobą ogromną głębię duchową. Ojciec Pio wiedział, że modlitwa jest przede wszystkim postawą wewnętrzną i że Bóg nie ocenia naszej duchowości na podstawie naszej zdolności do utrzymania otwartych oczu, lecz przez naszą wierność w staraniach. Rozumiał, że ciało jest ograniczone, że umysł męczy się, że sen nie jest oznaką braku szacunku, ale często odzwierciedleniem duszy, która znajduje spokój, lub ciała, które jest wyczerpane. Więcej niż mistrz duchowy, ojciec Pio był duchowym ojcem. I jako prawdziwy ojciec wiedział, jak przyjąć słabość z miłosierdziem, a nie potępieniem. Dlatego, gdy mówi, że Bóg ceni intencje bardziej niż stan czujności, przekazuje bezpośredni komunikat do wszystkich, którzy kiedykolwiek czuli frustrację z powodu niezdolności do wydajnego modlenia się. Co jest teraz jeszcze ważniejsze? Co tak naprawdę się dzieje, gdy czujemy senność podczas modlitwy? Leniwość? Brak wiary? A może jest coś głębszego w grze? Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób tkwi w wątpliwościach dotyczących swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić Twoje życie. Ale spiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Kiedy czujemy senność podczas modlitwy, nasza pierwsza reakcja często jest surowa. To lenistwo, brak dyscypliny. Zostawiam Boga na boku. Ale czy zawsze tak jest? Przyjrzyjmy się temu spokojnie. Z fizycznego punktu widzenia modlitwa spowalnia ciało. Wyciszenie, zamknięcie oczu, głębokie oddychanie, wejście w stan wyciszenia – to wszystko zaprasza układ nerwowy do relaksu. Jeśli już jesteś zmęczony lub przytłoczony, naturalne jest, że ciało postrzega tę przerwę jako zaproszenie do snu. Jednak z duchowego punktu widzenia dzieje się więcej. Niektórzy kapłani i mistycy mówią, że kiedy stawiamy się przed Bogiem w szczerej modlitwie, wkraczamy w niewidzialne pole bitwy. Ciało się opiera, myśli się rozpraszają, pojawiają się rozproszenia, a czasami sen pojawia się jako forma blokady. Coś, co chce nas oddalić od świętego momentu. Z drugiej strony istnieje również bardzo głęboki pogląd, że sen może być oznaką odpoczynku w Bogu. Odpoczynku duszy. Wyobraź sobie dziecko, które czuje się bezpieczne na kolanach ojca, zasypia. Nie dlatego, że nie kocha, ale dlatego, że jest w spokoju. Ojciec Pio to rozumiał. Wiedział, że często kiedy dusza się uspokaja przed Bogiem, ciało również się relaksuje. To nie jest lekceważenie, to wrażliwość, to oddanie. Dlatego najważniejsze jest nie to, że poczułeś senność. Ważne jest, co z tym robisz. Czy się oceniasz? Czy oddalasz się od modlitwy? Czy jednak wytrwasz, nawet zmęczony, nawet walcząc z powiekami, które chcą się zamknąć? Prawda jest taka, że modlitwa nie wymaga doskonałości. Wymaga oddania, a nawet twoja słabość może być ofiarą. Kiedy mówimy o modlitwie i odczuwanym śnie, są dwa możliwe kierunki interpretacji.
I oba mogą być prawdziwe w zależności od chwili i nastawienia. Przyjmij moją niedoskonałą obecność. Druga droga. Sen jako boskie przyjęcie. Są chwile, gdy sen nie jest ucieczką, lecz poddaniem się. Wyobraź sobie duszę, która nosi w sobie bóle, presję, niepokoje. I gdy staje przed Bogiem, odnajduje pokój. Serce odpoczywa, ciało się relaksuje. Sen przychodzi jako znak odpoczynku w ramionach Ojca. Ojciec Pio, który był surowy wobec siebie, potrafił przyjąć tę perspektywę. Nie postrzegał tego jako porażki, lecz jako rodzaj świętego poddania. Jak dziecko, które ufa miłości Ojca na tyle, że zasypia w jego ramionach. Jak rozpoznać różnicę? Spójrz w głąb siebie. Jeśli zmagasz się, szukasz, próbujesz naprawdę się modlić, a sen przychodzi, być może to ciało domaga się wytchnienia. Ale jeśli używasz snu jako ucieczki, jako wymówki, by nie modlić się, to czas obudzić się do duchowej walki. Kluczem jest intencja, pragnienie serca. To, co widzi Bóg. To definiuje, czy ten moment snu był potknięciem, czy boskim odpoczynkiem. Jeśli sen podczas modlitwy często się zdarza w twoim życiu, pamiętaj, to nie jest powód do rezygnacji. Co więcej, można dostosować swoją duchową rutynę, aby uczynić modlitwę bardziej żywą i świadomą, nawet przy ograniczeniach ciała. Oto kilka prostych praktyk, inspirowanych duchowością Ojca Pio i mądrością świętych. Wybierz lepszą porę modlitwy. Nie odkładaj jej zawsze na koniec dnia, gdy ciało jest już wyczerpane. Jeśli to możliwe, módl się rano lub w momentach, gdy jesteś bardziej czujny. Ojciec Pio wstawał bardzo wcześnie i zaczynał dzień od Eucharystii i modlitwy. Nie musisz dążyć do skrajności, ale warto spróbować różnych pór. Módl się w ruchu. Ciało wpływa na duszę, a dusza na ciało. Jeśli czujesz sen, siedząc lub leżąc, wstań. Idź z różanem w ręku. Módl się, patrząc w niebo, stawiając powolne kroki, czując obecność Boga w prostocie otoczenia. To pomaga utrzymać umysł czujnym, a ducha uważnym. Zmieniaj rodzaje modlitwy. Mieszaj modlitwę ustną, jak różaniec, czytanie duchowe, medytację w ciszy, a nawet muzykę religijną. To zapobiega monotonii i angażuje więcej zmysłów w doświadczenie z Bogiem. Módl się ciałem. Święci uczą, że gesty mają znaczenie. Zwróć uwagę na znak krzyża, otwarcie dłoni, klęczenie, podnoszenie oczu. To wszystko angażuje ciało w modlitwę i utrzymuje umysł bardziej obecnym. Ofiaruj swój zmęczenie Bogu. Ojciec Pio mówił, Bóg zna twój wysiłek. Nawet jeśli jesteś zmęczony, powiedz, Panie, walczę, by być z Tobą. Przyjmij moje małe ofiary z miłością. To przekształca słabość w dar. Modlitwa to relacja, nie obowiązek. Nie musisz być doskonały, aby być z Bogiem. Musisz być szczery. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to usłyszeć kogoś, kto mówi, też przez to przeszedłem. Oto dwie proste, ale potężne historie ludzi, którzy doświadczyli tego samego dylematu, modlili się i zasypiali. I czuli się z tego powodu źle.
Aż poznali słowa ojca Pio. Maria, 54 lata, nauczycielka. Przez lata próbowała modlić się różanem każdej nocy, ale zmęczenie było większe. Już w drugim tajemnicy zasypiała, a następnego dnia budziła się z ogromnym ciężarem na sumieniu. Myślała, że obraża Boga. Zaczęła unikać modlitwy, aż pewnego dnia, oglądając homilię, usłyszała słowa ojca Pio. Jeśli zaśniesz podczas modlitwy, kontynuuj. Bóg zna twoje serce. Zaczęła płakać, jakby ktoś zdjął z niej ciężar. Od tego czasu modli się z większym spokojem. Czasami nadal zasypia, ale teraz ofiarowuje ten sen Bogu jako część swojej ludzkiej natury, a nie jako porażkę. Łukasz, 27 lat, student. Próbował modlić się leżąc w łóżku. Efekt? Sen w mniej niż 2 minuty. Zaczynał czuć się słaby duchowo, aż usłyszał radę od księdza: zmień pozycję, módl się w ruchu. Dziś Łukasz odmawia różaniec, chodząc po osiedlu lub w swoim pokoju. Odkrył na nowo radość rozmowy z Bogiem. Te relacje pokazują coś istotnego. Problem nigdy nie tkwił w samym śnie. To była wina poczucia winy. A gdy ono zostaje uleczone, modlitwa znów staje się miejscem pokoju. Docieramy do sedna sprawy. Bóg widzi serce. Nie patrzy na to, czy udało ci się modlić w 100% skupiony, z doskonałą postawą i bez żadnych rozproszeń. Patrzy, czy byłeś szczery. Czy pragnąłeś być z Nim, nawet zmęczony, nawet niedoskonały, nawet walcząc z sennością. To jest najważniejsze. W życiu ojca Pio jest cecha, która zawsze imponuje. Był surowy wobec siebie, ale głęboko miłosierny dla innych. Rozumiał, że prawdziwa modlitwa nie rodzi się z sztywności, lecz z poddania. Często uważamy, że dobrze modlić się to nigdy się nie rozpraszać, nigdy się nie męczyć, nigdy nie czuć snu. Ale to niemożliwe. Święci to czuli. Apostołowie zasypiali w Getsemani, nawet najlepsi zasypiają. Jeśli nawet najbliżsi uczniowie Jezusa zasnęli w najtrudniejszym momencie i mimo to zostali przebaczeni i wysłani, dlaczego ty nie miałbyś być przyjęty? Nie chodzi o usprawiedliwianie lenistwa, ale o uznanie ludzkich ograniczeń. A ponadto o wiarę, że miłość Boga jest większa niż twoje słabości. Jeśli próbujesz, jeśli wciąż wracasz do modlitwy, nawet upadając, Bóg cieszy się z ciebie. To już jest świętość w budowie. Co więc oznacza odczuwanie snu za każdym razem, gdy się modlisz? Oznacza, że jesteś człowiekiem, że nosisz w sobie ograniczone ciało, przeciążony umysł, serce, które walczy, by pozostać silnym, a mimo to próbujesz. I to w oczach Boga już jest heroiczne. Ojciec Pio nie potępiał nikogo, kto zasypiał modląc się. Przeciwnie, dostrzegał wartość w intencji, w cichym wysiłku, w wierności zmęczonego serca. Nie musisz czekać, aż będziesz w 100% gotowy, aby zbliżyć się do Boga. On nie wymaga doskonałości. Prosi o obecność. Nawet jeśli twoja modlitwa jest krótka, nawet jeśli jest przerywana przez sen, nawet jeśli pełna jest rozproszeń, jeśli jest szczera, dotrze do nieba. I więcej, walka o modlitwę jest już w sobie formą modlitwy. Bo kto nie kocha, nie walczy. Kto nie wierzy, nie upiera się. Więc kontynuuj. Módl się, jak potrafisz. Módl się zmęczony. Módl się.